Cześć, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy, dlaczego komandor Wolffe zdezertował i stracił lojalność wobec Imperium. Zapraszam do oglądania. Komandor Wolffe to klon stworzony na planecie Kamino na zlecenie Republiki, której celem była budowa armii do walki z separatystami podczas wojen klonów. Jak każdy z klonów, Wolffe miał wszczepione geny i był poddany intensywnemu szkoleniu, które przygotowało go do bycia doskonałym żołnierzem. Od samego początku wyróżniał się on wyjątkowymi umiejętnościami dowódczymi i strategicznymi, co doprowadziła, co doprowadziło do jego mianowania na komandora. Wolffe był dowódcą elitarnej jednostki klonów zwanej jako Wolfpack i służył pod rozkazami Jedi Mistrza Plo Koona. Wojny Klonów były dla Wolffe'a czasem wielu heroicznych czynów, ale też bolesnych strat. Jednym z najbardziej dotkliwych wrażeń była śmierć większości jego oddziału podczas misji na planecie Abregado. Kiedy to separatyści zniszczyli statek Triumphant, strata ta wpłynęła na Wolffe'a, czyniąc go bardziej ostrożnym i zdeterminowanym. Mimo to Wolffe zawsze wykazywał lojalność wobec swoich towarzyszy i mistrza Jedi, z którym miał bliską relację. Wydarzenia związane z rozkazem sześćdziesiąt sześć. Wszystko zmieniło się wraz z roz- wydaniem rozkazu sześćdziesiąt sześć. Były to sekretne polecenia, które nakazywało wszystkim klonom eliminację Jedi i ich dotychczasowych sojuszników pod zarzutem zdrady. Rozkaz sześćdziesiąt sześć był wynikiem długoterminowego planu Palpatina, mającego na celu wyeliminowanie Jedi i przekształcenie Republiki w Imperium Galaktyczne. Klony, w tym Wolffe, były zmuszone do wykonania rozkazu przez specjalne chipy kontrolne wszczepione w ich mózgi, które umożliwiały im sprzeciwianie się rozkazom. Podczas wydania rozkazu sześćdziesiąt sześć Wolffe działał zgodnie z wyczepionym chipem kontrolnym i jak większość klonów wierzył, że działa w interesie Republiki. Jednakże podobnie jak Rex i kilku innych klonów, Wolffe z czasem zaczął kwestionować swoje działania i rolę w nowym Imperium. Ostatecznie, gdy prawda o chipach kontrolnych wyszła na jaw, Wolffe, Rex i Gregor postanowili usunąć je, aby odzyskać wolną wolę. Powody, dla których Wolffe zrezygnował z lojalności wobec Imperium. Decyzja Wolffe'a o wycofaniu się z Imperium nie była aktem natychmiastowej dezercji, ale wynikiem głębokiego re-, głębokiej refleksji nad tym, czym stała się galaktyka pod rządami Palpatina. Dla Wolffe'a lojalność wobec Republiki była kluczowa, ale nowo powstałe Imperium roz-, ro-, różniło się drastycznie od wartości, której Republika reprezentowała. Imperium było autorytarnym reżimem, który uzy-, uciskał planety, niszczył wolność i podporządkował wszystko woli Imperatora. To nie była ta republika, której Wolffe przysiągł służyć.
Po usunięciu chipów kontrolnych Wolffe, Rex i Gregor postanowili wycofać się na planetę Selos, gdzie poprowadzili życie w odosobnieniu, z dala od konfliktów galaktycznych. Ich decyzja o nie kontynuowaniu służby dla Imperium była aktem protestu przeciwko nowym porządkom. Wolffe miał już dość wojny, a szczególnie wojny prowadzonej pod fałszywymi sztandarami Imperium. Był zmęczony nieustannym zabijaniem i postanowił, że jego broń już nigdy nie zostanie użyta do celów, których uważał za niesłuszne. Konflikty zewnętrzne i morale Wolffe'a. Wolffe był postacią pełną konfliktów wewnętrznych. Z jednej strony był klonem, który został zaprogramowany do lojalności i posłuszeństwa wobec rozkazów, z drugiej strony miał silne poczucie moralności, które nie pozwalały mu zaakceptować nowej rzeczywistości Imperium. Jego decyzja o dezercji była aktem odwagi i świadectwem tego, że nawet najbardziej lojalni żołnierze mogą kwestionować autorytety, jeśli te autorytety przestaną służyć dobru. Dezercja Wolffe'a była również wynikiem poczucia winy. Jako jeden z dowódców, który brał udział w rozkazie sześćdziesiąt sześć, musiał zmierzyć się z kwestionowaniem swoich działań. Świadomość, że został zmanipulowany do zdrady swoich dawnych sojuszników, była dla niego ogromnym ciężarem. Wycofanie się z życia wojskowego było jego sposobem na ucieczkę od tych demonów i próbą znalezienia pokoju. Życie na Selos i interakcje z załogą Ducha. Po dezercji Wolffe, Rex i Gregor osiedlili się na planecie Selos, gdzie żyli w relatywnym spokoju. Z daleka od konfliktów galaktycznych, ich życie było proste, ale nie pozbawione niebezpieczeństw. Kiedy załoga Ducha z serialu Star Wars Rebels odnalazła ich, początkowo Wolffe zareagował wrogością i strachem, obawiając się, że rebelianci mogą sprowadzić na nich kłopoty z Imperium. Jednakże po kilku per- perypetiach Wolffe dołączył do walki przeciwko Imperium, pomagając rebeliantom w ich misjach. Jego doświadczenie i wiedza okazały się nieco ocenione, mimo to Wolffe nadal był postacią pełną sprzeczności. Zmagając się z poczuciem winy i moralnym dylematem, pomaganie rebeliantom było dla niego formą odkupienia za przeszłe błędy. Symbolika dezercji Wolffe'a w szerszym kontekście Gwiezdnych Wojen. Dezercja Wolffe'a nie jest tylko osobistą historią jednego klona, ale również refleksją nad większymi tematami obcymi w Gwiezdnych Wojnach. Gwiezdne Wojny zawsze opowiadały o, dobr- po, po, o walce pomiędzy dobrem a złem, o wyborach moralnych, które każdy z nas musi podjąć oraz o tym, jak te wybory definiują naszą tożsamość. Wolffe jest przykładem, że nawet postacie, które z pozoru są zaprogramowane do jednego celu, mogą odnaleźć swoją własną ścieżkę. Jego decyzja o dezercji jest aktem buntu przeciwko tyranizmu i świadectwem tego, że każdy może się zmienić swoje przeznaczenie nawet w obliczu największych sprzeczności. Dezercja Wolffe'a jest także krytyką imperializmu i autorytaryzmu, które są centralnymi tematami w Gwiezdnych Wojnach. Imperium Galaktyczne, podobnie jak wiele rzeczywistych reżimów autoryzowanych, próbowało zniszczyć indywidualność i podporządkować wszystko swojej woli. Wolffe przez swoją dezercję odrzucił te wartości i wybrał wo- wolność, mimo że oznaczało to życie w ukryciu i ciągły strach przed odkryciem. Podsumowanie. Komandor Wolffe to postać historyczna, pokazuje, jak skomplikowane mogą być losy jednostek w czasie wielkich zmian politycznych i społecznych. Jego dezercja z Imperium nie była prosta decyzją, ale wynikiem głębokich wewnętrznych konfliktów, moralnych dylematów i poczucia winy. Wolffe wybrał wolność i odrzucił tyranię, co uczyniło go jedną z najbardziej interesujących i złożonych postaci w uniwersum Gwiezdnych Wojen.